Drugiego kwietnia obchodzony był Światowy Dzień Wiedzy na temat autyzmu. Jak co roku Zespół Szkół Specjalnych w Słupi zorganizował happening. Uczniowie wraz z dyrekcją oraz nauczycielami Zespołu Szkół Specjalnych, a także dzieci z kępińskich przedszkoli wraz z wychowawcami zebrali się dzień wcześniej, pierwszego kwietnia o godzinie dwunastej na ulicy Kościuszki w Kępnie. W kampanii udział wzięli również samorządowcy i politycy. Najmłodszych przywitał starosta powiatu kępińskiego Witold Jankowski. W tym dniu jednym z symboli solidarności z osobami z autyzmem były niebieskie baloniki. Otrzymał je każdy z uczestników, po czym wszyscy przeszli spod budynku starostwa powiatowego na kępiński rynek. Celem happeningu było podniesienie świadomości społeczeństwa na temat autyzmu i uwrażliwienia ludzi na problemy osób z tym zaburzeniem i ich rodzin.
Na całym świecie ludzie postanowili uczcić autyzm, ludzi chorych na autyzm, solidarność z nimi poprzez właśnie kolor niebieski. Wiele budynków na świecie jutro zapali się na ten kolor. Ze względu na przerwę wiosenną, świąteczną w szkołach, my postanowiliśmy dzisiaj, mimo niesprzyjającej pogody, uczcić ten dzień i za, jakby zamanifestować swoje zaangażowanie w działalność na rzecz autyzmu. W szkole specjalnej uczy się jedenastu uczniów z autyzmem, w związku z tym taka nasza działalność i w ten sposób tutaj na ten kępiński rynek przybyliśmy. Cieszymy się, że z roku na rok przybywa coraz więcej gości, ludzi, władz, którzy również włączają się w te akcje.
Kulminacyjnym punktem akcji było wypuszczenie balonów na hasło starosty na niebiesko dla autyzmu. Organizatorzy przygotowali symboliczne zakładki z podstawowymi informacjami na temat autyzmu, które otrzymali zaproszeni goście oraz przechodnie. Wszystkie dzieci uczestniczące w akcji otrzymały też słodkie upominki.
Serdecznie dziękujemy i również życzymy. Dziękujemy bardzo Straży.